No siema, inwestorzy z sercem w gardle przy każdym czerwonym świeczniku. Dziś bierzemy na warsztat Blue Owl Capital, firmę, którą rynek ostatnio okładał jak bęben na juwenaliach, mimo że fundamenty ma solidniejsze niż twoje postanowienia o oszczędzaniu. Ale zanim przejdziemy do paniki, dramy i nagłówków w stylu private credit się wali, krótkie wyjaśnienie, kim to w ogóle są ci całkowicie niebiescy sowiarze. Blue Owl Capital to asset manager, który zarządza prawie trzystoma miliardami dolarów i robi trzy rzeczy. Udziela prywatnych pożyczek dużym firmom, buduje i finansuje gigantyczne data center pod A I i robi to wszystko na permanent capital, czyli pieniądzach, których inwestorzy nie mogą wypłacić w poniedziałek, bo się zdenerwowali, nie kopią krypto, nie sprzedają marzeń, nie obiecują kolonii na Marsie, po prostu zarządzają ogromnymi strumieniami kapitału i inkasują stabilne fee income, niezależnie od tego, czy rynek właśnie ma focha. A teraz, skoro wiesz już, czym się zajmują, przechodzimy do tego, dlaczego kurs poleciał jak kamień, a fundamenty nie drgnęły. Zapinaj pasy, złamasie. Zaczynamy. Partnerem tego odcinka jest X T B, miejsce, gdzie handlujesz bez prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. A jeśli przy rejestracji wpiszesz kod SOWKA, dostaniesz darmowy kurs dla początkujących. Prosto, konkretnie, bez kombinacji, tak jak lubi to Sówka. No to siadaj, złamasie i zapnij pasy, bo wjeżdżamy w sektor private credit jak tir w znak stop o trzeciej w nocy, głośno, boleśnie i kompletnie bez sensu. Ostatnie miesiące wyglądały tak, jakby rynek zobaczył własny cień i postanowił odgryźć sobie nogę w reakcji obronnej. Cała branża zarządzania aktywami alternatywnymi dostała taki oklep, że nawet Brookfield wyglądał, jakby wyszedł z solarium po pięciu sekundach, a Blue Owl dostał w pysk najmocniej, minus prawie połowa wartości od początku roku. Ale oczywiście według internetowych proroków finansowego Armagedonu to nie spadek kursu, tylko koniec private credit. Ta sama historia co zawsze. Trzy przypadki problemów na rynku i nagle media krzyczą, że to pękająca bańka, podczas gdy realna skala problemu jest tak mikroskopijna, że trzeba lupy i modlitwy, żeby cokolwiek zobaczyć. Rynek zachowuje się, jakby wszystkie firmy pożyczające pieniądze prywatnym biznesom były prowadzone przez kolesi w garniturach z plastiku, którzy decydują o miliardach na podstawie horoskopu, a nie underwritingów. A to wszystko dlatego, że kilka firm ogłosiło bankructwo i cyk, narracja gotowa. Private credit to nowy C D O dwa tysiące osiem. Jasne, złamasie. A ja jestem królowa Anglii i inwestuję w obligacje oparte na kredytach z monopolu. Media kochają dramę, więc jak tylko zobaczyły, że można z tego zrobić nagłówki typu rzeź private credit, to zrobiły to szybciej, niż influencer rzuca kod zniżkowy na suplementy. Rynek patrzy na Blue Owl tak, jakby spółka miała jutro ogłosić upadłość, bo jedna średniej wielkości firma z innej bajki ma problemy. Natomiast fakty, te nudne, twarde, nieklikające fakty mówią, że ten sektor spadł razem, bo inwestorzy zaczęli się bać własnego strachu. Oczywiście nie pomaga też gigantyczna narracja o tym, że A I infrastructure jest przeinwestowana, że wszyscy budują za dużo, że to się przewróci, jakby całe życie Blue Owl polegało na trzymaniu serwerowni na glinianych nogach. Wszystko to świetnie wygląda na memach, ale nijak ma się do rzeczywistości. I tak oto dostaliśmy piękny miks. Trochę paniki, trochę algorytmów, trochę nadreakcji mediów, trochę porannego focha rynku i bach. Kurs Blue Owl wygląda jak po przejażdżce rollercoasterem ustawionym na tryb przeżyją tylko najsilniejsi. Wszystko na bazie narracji oderwanej od fundamentów, ale jak to na giełdzie, kiedy rynek ma dramę, to fundamenty nie istnieją. Masz tylko emocje, wykres, czerwone świeczki i tłum ludzi, który krzyczy, że to już koniec, choć nikt nawet nie spojrzał na bilans. Tyle tytułem wstępu. Segment drugi będzie o tym, jak management Blue Owl patrzy na tę panikę tak, jakby ktoś próbował straszyć ich pluszowym misiem.
No to teraz przechodzimy do momentu, w którym Blue Owl wychodzi na środek zamieszania, odgarnia włosy z czoła i patrzy na ten cały rynkowy cyrk tak, jakby tłum spanikowanych inwestorów próbował podpalić ocean. Rynek drze ryja, że private credit zaraz wybuchnie, że systemic stress, że fala bankructw zaleje sektor, a management Blue Owl stoi tam jak nauczyciel matematyki patrzący na klasę, w której wszyscy myślą, że pierwiastek z minus jednego to grecki bóg chaosu. I co mówi Blue Owl? Mniej więcej, panowie, powoli, bo zaczynacie się kompromitować. Nasze portfele są w lepszym stanie niż wasze wczorajsze decyzje inwestycyjne. Non-accruals niskie. Jak wiesz, non-accrual to ten moment, kiedy pożyczkobiorca przestaje płacić i zaczynasz się zastanawiać, czy przypadkiem nie finansujesz jego nowej łodzi. Blue Owl mówi jasno, takich kwiatów prawie nie ma. Defaults minimalne. Fala bankructw nie tutaj złama się. Jak już coś pada, zwykle tam, gdzie w ogóle nie ma private credit, ale media nie pozwolą, żeby taki detal przeszkodził w zrobieniu nagłówka. Watchlist nie rośnie. To oznacza, portfel nie wygląda jak szpitalny oddział ratunkowy po Sylwestrze, tylko jak dobrze zarządzony magazyn kredytów, gdzie wszystko jest poukładane i oddycha stabilnym cashflow. EBITDA i przychody pożyczkobiorców rosną, a to raczej nie jest typowy objaw rynku, który właśnie się wali. I teraz najlepsze, średnia historyczna strata O W L na kredytach to trzynaście punktów bazowych. trzynaście. To jest poziom strat, który nawet sklep z chińskimi gadżetami na AliExpress przyjmuje jako koszt działalności. Nawet jeśli nagle wzrośnie X dwa, X trzy, to dalej jest to biznes, który generuje atrakcyjne zwroty, a nie e, coś, co wisi na włosku. Management przypomina też, że pożyczają głównie dużym, rentownym, stabilnym firmom, nie jakiemuś startupowi od produkcji kubków z nadrukiem A I Powered Coffee Experience. Ci klienci działają w sektorach, które nie wywracają się jak krzesło z Ikei po złym wkręceniu jednej śrubki. Do tego pożyczki mają krótkie terminy trzy do czterech lat, czyli nie musisz martwić się, że przez dziesięć lat patrzysz, jak twojemu dłużnikowi wypadają zęby, zanim odda pieniądze. Tutaj rotacja jest szybka i przejrzysta, a wisienką na torcie jest to, czego większość rynku kompletnie nie ogarnia. Blue Owl zarządza Permanent Capital. Inaczej mówiąc, inwestorzy nie mogą wstać z łóżka, zrobić kawy, poczuć impuls i wypłacić miliardów już teraz, wszystko panika. Pieniądze są zablokowane długoterminowo, więc cash flow z opłat jest jak kaloryfer w bloku, grzeje niezależnie od tego, kto ma akurat humory. I dlatego Blue Owl patrzy na tę panikę tak, jakby ktoś próbował ich straszyć plastikowym nożem z Halloween. Rynek nakręca się do granic histerii, a zarząd patrzy na swoje liczby i mówi, gdzie wy widzicie te pęknięcia, bo u nas jedyne, co pęka, to cierpliwość. No a teraz przechodzimy do creme de la creme, segment trzeci, czyli A I, data centers i jak Blue Owl wchodzi w tę rewoltę technologiczno-infrastrukturalną, jak furiat na wyprzedaży telewizoru. No to teraz przechodzimy do momentu, w którym Blue Owl zdejmuje marynarkę, podwija rękawy i wchodzi w świat A I oraz infrastruktury cyfrowej, jak typowy inwestor wchodzi w promocję na kepsa po północy. Pewnie, agresywnie i bez oglądania się na konsekwencje. Ale uwaga, tu nie ma improwizacji. To nie jest A I startup z garażu, który ma trzy serwery i prezentację w PowerPoincie o zmienianiu świata. Tu mówimy o gigantach, o transakcjach o takiej skali, że jak je czytasz, to masz wrażenie, że ktoś postawił dodatkowe zero dla żartu. W ciągu ostatnich dwóch miesięcy Blue Owl ogłosił ponad pięćdziesiąt miliardów dolarów w nowych inwestycjach w data centers. pięćdziesiąt miliardów. To nie jest małe partnerstwo, to jest poziom, przy którym nawet najwięksi gracze na Wall Street mówią: OK, to robi wrażenie, Meta, transakcja za trzydzieści miliardów dolarów. Zuckerberg prawdopodobnie nawet nie pamięta imion części swoich wiceprezesów, ale pamięta, z kim robi strategiczne dealy na data center. Blue Owl znalazł się w tym klubie. Oracle dwadzieścia miliardów dolarów. Larry Ellison machnął podpis, jakby kupował kolejną wyspę, a to tylko jedna z umów, która zasili portfel Blue Owl na lata. OpenAI, udział w projekcie Stargate za pięćset miliardów dolarów, tak, pięćset, połowa biliona. Największy projekt data center w historii ludzkości. I kto tam jest? Bezos, Musk, Google? Pewnie też. Ale Blue Owl również stoi w pierwszym szeregu jak chłop, który od lat mówił: spokojnie, jeszcze przyjdzie nasz moment. A teraz złap się za fotel. Całkowity pipeline Blue Owl w data center przekracza sto miliardów dolarów. sto. To jest wielkość, przy której zwykłe firmy muszą iść na trzy emisje akcji i zapożyczyć się u teścia, żeby udźwignąć jedną dziesiątą tego.
A Blue Owl mówi: tak, mamy pipeline na sto plus miliardów, proszę następny. I co najlepsze, to dopiero początek. Do dwa tysiące trzydziestego roku globalnie trzeba będzie wrzucić około siedmiu bilionów dolarów w infrastrukturę A I. Bo te wszystkie modele, sieci neuronowe, generatory obrazów i chatboty będą żreć prąd szybciej niż studenci kebaby o drugiej w nocy. Ktoś musi to sfinansować. I guess what? Blue Owl właśnie wbił się na listę preferred partnerów hyperscalerów. A teraz perełka, partnerstwo z Qatar Investment Authority, jednym z największych funduszy na świecie. I co tworzą? Nowy Digital Infrastructure Rate, który może rosnąć szybciej niż indeks technologiczny po obniżce stóp. Jeżeli ktoś jeszcze pyta, czy A I to bańka, to niech spojrzy na Katar. Oni nie sypią miliardów dla sportu. No i teraz najlepsza część tego sektora. Blue Owl nie robi tych inwestycji na wariata. To nie jest loteria. Wszystkie te data centers są wynajmowane firmom o ratingach inwestycyjnych, czyli klientami są Meta, Oracle, OpenAI, a nie jakiś startup krzemowy Jasiek A I, który ma trzech pracowników i nadzieję. Do tego leasingi są długoterminowe, a przychody z opłat przewidywalne jak ceny benzyny po long weekendzie. Podsumowując, podczas gdy rynek ryczy o kryzysie private credit, Blue Owl robi największe deale infrastrukturalne w historii. Ustawia się na froncie A I i pakuje się w transakcje, które realnie mogą zmienić ich skalę. I to nie symbolicznie, tylko matematycznie. To przy obecnym A U M około dwieście dziewięćdziesiąt pięć miliardów dolarów, dwieście dziewięćdziesiąt pięć miliardów dolarów, takie kontrakty naprawdę ruszają igłą. A teraz przechodzimy do segmentu czwartego, w którym przeanalizujemy wycenę, dywidendę i to, dlaczego rynek może robić dramę, ale liczby pozostają liczbami. No to teraz złamasie, czas na część, w której przestajemy się śmiać z paniki rynku, a zaczynamy patrzeć na liczby, te nudne, bezlitosne cyferki, które nie mają uczuć i nie reagują na medialne nagłówki. I pamiętaj jedno, to nie jest żadna rekomendacja kupna. To jest segment informacyjny, w którym opisuję fakty, a nie mówię ci, co masz robić ze swoimi pieniędzmi. Ja tu jestem sówką, nie twoim doradcą finansowym od wgryzania się w portfel jak chomik przeterminowaną marchewkę. Zacznijmy od tego, że Blue Owl po ostatnich spadkach wygląda jak spółka, która dostała z liścia w twarz nie dlatego, że zasłużyła, ale dlatego, że stała w złym miejscu w złym czasie. Kurs zleciał ponad czterdzieści procent, rynek wszedł w tryb emo, a wycena zsuwająca się po wykresie zrobiła więcej dramatyzmu niż finał tandetnego serialu. Tymczasem fundamenty, te prawdziwe, oparte na liczbach, zachowują się zaskakująco normalnie. Dywidenda około sześć i sześć dziesiątych procent. W świecie, gdzie większość asset managerów daje dywidendy jak ochłap na święta, to jest poziom, który zaczyna przyciągać spojrzenia. Ale spokojnie, wysoka dywidenda to nie powód, żeby komuś rzucać się na szyję. To tylko fakt, że wypłacają sporo, nic więcej. No i najważniejsza rzecz, którą Blue Owl powtarza jak mantrę. Prognoza wzrostu Distributable Earnings per share o średnio dwadzieścia procent rocznie przez następne pięć lat. Spółka sama mówi, tak, taki mamy plan i na razie nic się nie zmienia. Ale czy rynek to słyszy? Oczywiście, że nie. Rynek woli słuchać nagłówków o rzekomym Armagedonie. Private credit, bo strach klika się lepiej niż rozwój. Modele wycen mówią swoje. Część analityków widzi przestrzeń do odbicia, część widzi niedowartościowanie. Część mówi o możliwości powrotu do wcześniejszych mnożników. Ale tu stawiam grubą linię. To nie jest gwarancja czegokolwiek. Modele to matematyczne wróżby. Jedni liczą, że spółka ma potencjał na sto procent wzrostu, inni mówią, że rynek wycenia ryzyka właściwie i tyle. Zero pewników. Są jednak rzeczy, które warto odnotować bez emocji. Struktura biznesu Asset Light, Permanent Capital, zapewniający przewidywalne fee income, długoterminowe umowy najmu data center z firmami o najwyższej wiarygodności kredytowej, duży insider ownership, co oznacza, że zarząd ma skórę w grze, stabilny cash flow, który nie kołysze się jak technologia podczas krachu. Oczywiście, że ryzyka istnieją. Private credit nie jest sektorem z waty cukrowej, tylko z betonu i liczb. Zawsze mogą się zdarzyć straty, zawsze może pojawić się jakaś firma, która nie udźwignie swojego długu, zawsze może się zdarzyć makro, które coś potrząśnie. Nie ma tu świętych krów, a narracje rynkowe potrafią zmieniać się szybciej niż twoje postanowienia noworoczne i to jest tak naprawdę klucz sprawy. Sentyment rynku jest teraz dramatycznie gorszy niż fakty, ale fakty nie są gwarancją przyszłości. Masz liczby, masz zarząd, masz zaprezentowane plany, masz dane o portfelu i tyle. Bez cukru, bez zachęt, bez to na pewno urośnie. Informacje masz. Decyzje to twoja broszka.
Tyle. A teraz idź, złama się i nie zrobisz głupot. Bo to, czy rynek wariuje, to jedno, ale to, czy ty wariujesz razem z nim, to już zupełnie inna historia. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów, ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski, sówki.